Witam Państwa w kolejnych rozmowach w Kolegium. Tematem naszych kwietniowych rozmów będzie Wielkanoc. Naszymi gośćmi są Marta Kowalska, doktor nauk humanistycznych w zakresie historii oraz ksiądz dr Jarosław Szymczak, ksiądz katolicki i prezes Fundacji Pomoc Rodzinie.
Boże.
Witamy serdecznie.
Witajcie.
Przed nami święta Wielkiej Nocy, dlatego też taki temat nam towarzyszy dzisiaj. Czym jest Wielkanoc?
Wielkanoc wzięła swoją nazwę od tej właśnie jedynej, wyjątkowej nocy, Wielkiej Nocy, kiedy przeżywamy zmartwychwstanie Pana Jezusa. I samo to wydarzenie zmartwychwstania Pana Jezusa posłużyło jako nazwę całego okresu, kiedy tak naprawdę będziemy w sposób wyjątkowy cały czas świętować to jedno wydarzenie. Najpierw bardzo, bardzo wyjątkowy przez całą oktawę, czyli 8 dni jakby powtarzamy cały czas to samo wydarzenie, a potem przez pozostały czas, 50 dni, będziemy przeżywać właśnie to, co się wydarzyło. Zmartwychwstanie Chrystusa Pana, ta dobra wiadomość, ta dobra nowina, która do nas dociera, że nasze życie się nie kończy, tylko się zmieni, że On nas wybawił ze śmierci i uczynił nas nowym stworzeniem. Więc mamy co celebrować.
Mamy co? Całe 50 dni, oktawa, potem 50 dni. Ale jeszcze wcześniej 40 dni Wielkiego Postu. Nie ma Wielkanocy bez Wielkiego Postu. Czy zawsze jest to 40 dni?
Zawsze.
<laughs> Skoro ksiądz katolicki tak mówi, to trudno się z tym nie zgodzić. A propos Wielkiego Postu, ja bym chciała zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, która trochę w codzienności może nam ucieka, bo Wielki Post kojarzy nam się z takimi może naszymi wyrzeczeniami, a ja chciałabym zwrócić uwagę na te wyrzeczenia, które też są w liturgii, tak? W Wielkim Poście nie śpiewamy Alleluja, nie śpiewamy Chwała na wysokości, po to, żeby kiedy już nadejdzie ta Wielkanoc, tak, kiedy nadejdzie ta uroczysta msza święta, żeby z jeszcze większą mocą zaśpiewać Alleluja i żeby docenić to, co mamy tak naprawdę na co dzień.
Zasłoniliśmy krzyże i obrazy. Ten zwyczaj zasłaniania krzyży wziął się stąd, że pierwsze krzyże były bardzo chwalebne. To był Chrystus Pantokrator, Chrystus Zwycięzca. Przy czym najpierw były krzyże, które były pięknie ozdabiane, były szlachetne kamienie. Potem się pojawił Pan Jezus cierpiący, stąd te krzyże są dzisiaj pasją. No i żebyśmy przeżyli tą mękę, najpierw zasłaniano te piękne krzyże ozdobne, wysadzane pięknymi kamieniami, żeby jednak przeżyć grozę tego ukrzyżowania, a potem zasłanialiśmy także pasyjkę, żeby na chwilę jakby zrobić sobie przerwę w tym oglądaniu codziennym pasji, żeby na nowo ją przeżyć. Więc jest rzeczywiście trochę takich też umartwień. Ograniczone są, też chodzi też o śpiewy, przynajmniej instrumenty, więc rzeczywiście to ma być taki czas, specjalny czas wyciszenia.
Gdzieś też czytałam, że już nie pamiętam gdzie, że kiedyś w tradycji bodajże polskiej zasłaniało się też lustra. Słyszeliście coś o tym?
Tak.
Ja nie słyszałam.
W Wielkim Tygodniu tak, znaczy w Wielkim Poście generalnie zasłaniano tak, żeby też za dużo się sobie nie przyglądać.
Mhm.
Więc taki też umartwienie, jakim nie dla wszystkich patrzenie na siebie jest umartwieniem, <laughs> także. Ale był taki czas rzeczywiście także w naszych domach i też były bardzo też silne posty. No, też trochę Wielki Post jest na przednówku, więc to tak trochę szło w parze. A to pytanie, które zadałaś na temat 40 dni, jakbyśmy tak policzyli od środy popielcowej, to nam wyjdzie, że trochę się coś nie zgadza. To dlatego, że niedziela ma zawsze charakter świętowania i stąd też niedziele wypadają z tych 40 dni, które liczymy, stąd też zaczynamy trochę wcześniej, właśnie środą popielcową i ciągniemy aż do środy, bo z kolei dni te już bardzo szczególne, czyli Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota, to już są dni Triduum, one już też są takim osobnym czasem.
Jeszcze a propos tych zasłaniania luster, przyszło mi do głowy, że to w zasadzie znów ma pokrycie w tej liturgii, którą mamy w Wielkim Poście, bo do piątej niedzieli Wielkiego Postu przyglądamy się sobie, tak? Czytania Ewangelia mówią o tym, że to my potrzebujemy nawrócenia, natomiast od tej piątej niedzieli, od tego czasu może takiego bardziej pokutnego, powiedziałabym, Jezus wymaga od nas, żebyśmy przyglądali się tylko Jemu, tak?
Mhm. Mhm.
Te czytania liturgiczne właśnie do tego nas zmuszają, kierują właśnie w Jego stronę, żeby gdzieś tam schować te lustra wewnętrzne, może nasze, i patrzeć tylko na Niego.
Mhm. Mhm. Mhm.
A dlaczego 40 dni? Jak to wytłumaczyć historycznie?
No, historycznie jak historycznie, ale też biblijnie. 40 dni to jest liczba, która znajduje swoje pokrycie w Starym Testamencie, tak? 40 dni Pan Jezus był na pustyni, chociażby to Nowy Testament akurat. Ale 40 lat niewoli egipskiej, to 40 tak się przewija w tych okresach trudnych dla ludzi, którzy gdzieś tam Bogu swoje życie oddawali, tak?
Mhm.
I z Nim byli związani. Dlatego i my przez 40 dni jesteśmy w okresie Wielkiego Postu.
Trochę wychodzimy z ziemi egipskiej, z domu niewoli i to wychodzenie też nam potrzebuje trochę takiego czasu. No i też pustynia Pana Jezusa. Nie? Takie. Bardzo piękna jest ta Ewangelia, one się zmieniają, tak? Bo to są synoptycy, czyli każdy trochę ma swoją inną wersję i ta Markowa w tym roku jest taka szczególna, bo ona jest taka właśnie bez tych wszystkich trudnych pokus, ale mi się tam strasznie podoba to, że tam były dzikie zwierzęta. Czyli Pan Jezus z tymi zwierzętami spędził ten czas i aniołowie, którzy usługiwali. I to tak trochę jest, te dzikie zwierzęta trochę nas przenoszą do arki, Gdzie ten Noe zaprosił do Arki i to też jest taki czas właśnie, no, takiego przebywania trochę w takim innym środowisku. Oczywiście diabeł też tam jest i te swoje pokusy przynosi, ale właśnie ten Pan Jezus taki jest tam właśnie taki trochę jeszcze inny.
Rozpoczynamy Środą Popielcową, potem Wielki Post, no i zbliżając się do Wielkiej Nocy mamy Wielki Tydzień. Rozpoczynając od Niedzieli Palmowej zaczyna się ten coraz bardziej szczególny czas.
Mhm.
Moglibyście przybliżyć troszeczkę ten czas? Ten okres?
To ja może tak historycznie. Jeśli chodzi o historię, to mamy pewność co do tego, że Pan Jezus umarł w Wielki Piątek. To jakby jest niepodważalne, tutaj z tym się nie dyskutuje. Jeśli Pan Jezus umarł w Wielki Piątek, no to ostatnia wieczerza odbyła się w wieczór poprzedzający, czyli mamy Wielki Czwartek i to się zgadza z naszą tradycją. Problem napotykamy wtedy, kiedy chcielibyśmy w tę chronologię wpisać samą Paschę. Tak? Pascha to było takie święto, które Żydzi obchodzili właśnie na pamiątkę tego wspomnianego wcześniej wyjścia z Egiptu. W ciągu dnia, to było zazwyczaj 14 Nizan, kiedy już minęła ta pierwsza równonoc wiosenna, po raz pierwszy księżyc był w pełni wiosny i no mamy 14 Nizan, Żydzi w ciągu dnia zabijają baranki, usuwają kwas chlebowy ze swoich domów, a wieczorem zasiadają do uczty, do wieczerzy paschalnej. Ona ma swój określony rytuał. To jeszcze o tym rytuale powiem później. Natomiast jedną z ciekawych rzeczy jest ta, że od reformy takiego pobożnego króla Jozjasza był taki wymóg, że Paschę Żydzi powinni spędzać w obrębie Świętego Miasta. I faktycznie tak samo było z Jezusem. Wiemy, że tę ostatnią swoją podróż do Jerozolimy odbywał z Betanii. I wiemy też, że właśnie w ten czwartek przyszedł do Jerozolimy i tam spędził noc. Do tej pory nocował poza Jerozolimą, poza Świętym Miastem. No i ten fakt mógłby nas prowadzić do tego, że faktycznie ze swoimi uczniami spożył Paschę. Ale jeśli tak, to cała ta chronologia, która jest przedstawiona przez Marka, przez Łukasza, nie będzie nam pasować. Natomiast będziemy się zbliżać do chronologii, która będzie przedstawiona przez Jana i przez Talmud. Także, tak jak wspomniałam, faktycznie nie ma wątpliwości co do tego, że ten Pan Jezus zmarł w piątek. Natomiast trzeba pamiętać też o tym żydowskim datowaniu. Ten 14 Nizan był w piątek do wieczora, ale od wieczora to już był dzień kolejny, tak? Czyli 15 Nizan. No i cóż mamy? Jeśli chodzi o taką geografię wiary, powiedziałabym, czy o tę geografię krzyża, geografię męki, to tutaj sprawa jest bardzo jasna, dlatego że Mamy udokumentowane, czy jasne jest dla nas, że wieczernik ma lokalizację syjońską, wiemy, co to jest Getsemani, gdzie ten ogród oliwny się znajduje. Wiemy też o tym, że Pan Jezus został przesłuchany przed Sanhedrynem, to było na terenie świątynnym, potem mamy proces przed Piłatem, to gdzieś tam się odbywało prawdopodobnie w Cytadeli. No i dalej Golgota i miejsce śmierci i pochówku w miejscu, gdzie wybudowano później świątynię Grobu Pańskiego, więc tu wszystko jest jasne. Jeśli chodzi o to datowanie, to tak jak wspomniałam, z tą chronologią są pewne problemy, ale też jakby mamy pewność co do tego, że Pan Jezus zmarł 7 kwietnia 30 roku, właśnie dlatego, że piątek 14 Nizan wtedy przypadał w tym dniu, także to by się zgadzało. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o historię.
Liturgicznie tak to też przeżywamy, że zaczynamy na Wielki Tydzień, tak, to jest wejście triumfalne Pana Jezusa do Jerozolimy, bardzo pięknie przyjęte, a potem to straszne zderzenie z tą nienawiścią. Poniedziałek, wtorek, środa, one mają bardziej taki charakter wyciszenia. W naszych domach to jest sprzątanie, przygotowanie świąt, ale generalnie jest taki też dobry czas na to, żeby pójść do spowiedzi, żeby trochę właśnie zacząć tak się przygotowywać, wejść w ten klimat. Czwartek zaczyna się rano msza święta, przed południem jest msza święta, która jest mszą świętą Krzyżma. To jest msza święta, w czasie której zostaną poświęcone oleje i dla ochrzczonych, i dla chorych, i dla bierzmowanych, czy też ten olej, który namaszcza się kapłanów. I to jest msza święta zwykle w godzinach przedpołudniowych, żeby księża zdążyli wrócić do swoich parafii, aczkolwiek są takie diecezje na świecie, gdzie Wielki Czwartek, tam msza święta Krzyżma Wielkiego Czwartku jest w poniedziałek albo tydzień wcześniej ze względu na odległości. Po prostu nie ma możliwości, żeby księża wrócili w ciągu jednego czy dwóch dni, tak? Bo tak są ogromne diecezje, więc to jest trochę ruchome. Znaczy, ale tradycyjnie to jest msza święta Krzyżma jest zwykle w czwartki rano, przed południem. No i potem mamy liturgię już Wielkiego Czwartku. A liturgia, która składa się z takim najważniejszym obrzędem, to jest właśnie przyjście tej ostatniej wieczerzy, w czasie której Pan Jezus umywa nogi i w wielu, wielu kościołach, w wielu parafiach myje się, obmywa się nogi. Czyni to papież, czynią to w biskupi diecezjach, ale też i w każdej parafii tak jest ten zwyczaj podtrzymany, że się myje nogi. To jest też taki stary historyczny zwyczaj dla pokory książęta, czy królowie, czy biskupi, tak, mieli taki obowiązek, żeby właśnie tego dnia się pochylić nad prostym człowiekiem. Mamy Wielki Czwartek, potem mamy przyniesienie, to świadczenie spędzenia Pana Jezusa tej nocy na modlitwie, więc zanosimy Pana Jezusa do ciemnicy, tak żeby było adorować. A potem jest Wielki Piątek. Zwykle, no, nie wiem, to różnie jest ta liturgia sprawowana, ale jest droga krzyżowa w naszych parafiach i wieczorem W niektórych parafiach stara się to zrobić o 15, ale no znowuż takie względy duszpasterstwie, to już raczej wieczorem się to robi i wtedy jest bardzo piękna liturgia, która tak naprawdę już nie jest liturgią, już nie ma mszy świętej, jest tylko liturgia Wielkiego Piątku. Już tego dnia Kościół powstrzymuje się od sprawowania Eucharystii. Mamy tylko liturgię słowa i mamy liturgię krzyża, czyli adoracji krzyża, po której następuje Komunia Święta i Pana Jezusa, ponieważ to jest moment Jego śmierci, przenosimy już wtedy nie do ciemnicy, tylko do grobu pańskiego. No i tam jest czas na adorację i w Wielką Sobotę przynosimy pokarmy, symbol nowego życia. Teraz je święcimy, zostaną one spożyte następnego dnia. Jest cisza Wielkiej Soboty, też tego dnia Kościół powstrzymuje się od sprawowania Eucharystii. Potem zaczyna się liturgia Wielkiej Soboty, która tak naprawdę jest już liturgią Zmartwychwstania Pańskiego. I to już jest ta Wigilia Paschalna. Stąd też w wielu parafiach zaleca się, żeby to była rzeczywiście Wigilia Paschalna, żeby była w nocy, późno i zaczyna się, czy sprawowana jest w takich czterech liturgiach. Zaczyna się od liturgii światła, to jest śpiewany egzultet w tym czasie, potem jest liturgia słowa, potem jest liturgia chrzcielna i liturgia eucharystyczna. W ten sposób mamy przeżycie Zmartwychwstania Pańskiego, które jest w nocy. No i potem już jest niedziela, niedziela Zmartwychwstania Pańskiego, wielka radość. Ale ona się zaczyna już w sobotę w nocy, no bo też tradycja liturgiczna jest taka, że wieczór poprzedza, znaczy wieczorem już zaczynamy następny dzień.
<clears throat> Właśnie bardzo długo pamiętam, kiedyś zastanawiałam się nad tymi trzema dniami, jak jest to liczone. Mówimy, że Pan Jezus zmartwychwstał dnia trzeciego i przez długi czas nie umiałam się doliczyć. Jak to jest, że umiera w piątek, zmartwychwstaje w sobotę w nocy, no i gdzie tutaj te 3 dni?
No to trochę łatwo odnieść do tego, o czym mówiłam wcześniej, tak? O tym choćby 14 Nizan, o tym piątku, który wtedy w roku 30 przypadał. Tak jak mówiłam, do wieczora mamy 14 Nizan. Żydzi wtedy zabijają baranki i w tym samym czasie, kiedy w świątyni były zabijane baranki, w tym czasie Pan Jezus skonał na krzyżu, natomiast wieczorem siadają już do uczty paschalnej i to już jest 15 Nizan, tak? Więc jakby w piątek liczą nam się dwa dni. Kiedy Pan Jezus umiera, to jest piątek, piątek wieczór to już w zasadzie jest sobota, no i później sobota wieczór to już w zasadzie jest niedziela, tak? Więc jakby to się trzyma tej całości. Ale jeszcze odnośnie tych trzech dni mamy takie najstarsze świadectwo mówiące o tych trzech dniach w Nowym Testamencie. To jest tak zwane Credo Korynckie, najstarsze wyznanie wiary tego Kościoła pierwszych chrześcijan. I w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 15, wersy 3b do 5, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ale chyba tak to jest,
Z tym ja nie będę polemizował.
<laughs> W Credo Korynckim mamy właśnie to stwierdzenie, że zmartwychwstał trzeciego dnia, ale to jest jasne. Chcę natomiast powiedzieć, że w języku greckim zostało tam użyte takie słówko egegertai na określenie tego zmartwychwstania. To jest jedyne miejsce w Piśmie Świętym, kiedy został użyty ten czasownik w greckim perfektum. A to greckie perfektum oznacza, że skutki tego zmartwychwstania trwają do dziś i ten Kościół pierwotny tłumaczył sobie to w ten sposób, że Jezus zmartwychwstał i żyje, tak? Cały czas swoją mocą działa, również dziś w Kościele.
Mhm.
Także to taka ciekawostka.
Wielkanoc to jest święto ruchome, Boże Narodzenie, wiadomo, jest to określona data, Wielkanoc zawsze się ta data zmienia, a to dlatego, że właśnie jest ten sam obyczaj przejęty, czyli musi to być pierwsza pełnia po wiosnie, czyli wiosny, tak? Więc jeśli mamy 21 początek wiosny, to dopiero pierwsza pełnia w niedzielę, która wypada, to może być liczone, czyli najwcześniej to mógłby być 22 chyba marca, to jest taka pierwsza data, kiedy mogłaby być Wielkanoc.
Pod wieloma względami jest to okres wyjątkowy. I przyrodniczo, tak, tutaj też szczególnie w Polsce, myślę, w naszym tutaj na naszym terenie, ale nie tylko. Też na przykład msze święte. Wspomniał tutaj ksiądz, że w piątek, Wielki Piątek nie odprawia się mszy świętej, jest to liturgia, Wielką Sobotę również.
Mhm.
Czy jest jeszcze kiedyś w ciągu roku taki dzień, że nie odprawia się mszy świętej w kościele? Czy jest to jedyny taki czas?
To jest jedyny taki czas. Właśnie Wielki Piątek i sobota.
Że ta msza święta jest przeżywana tak naprawdę przez całe Triduum, jako jedno.
Mhm. Mhm. Tak, no oczywiście tak krajobrazowo to ta Wielkanoc to zawsze jest jakoś tam związana z wiosną, z tym początkiem, ale też trzeba sobie wyobrazić, że Kościół jest pod każdą szerokością geograficzną i czasem trudno sobie wyobrazić, ale Boże Narodzenie może być w upalnym słońcu. <laughs> Tak, nie ma śniegu, nie ma choinek, więc w ogóle coś się tutaj nie zgadza. Ale też są na drugiej półkuli się też trochę inaczej Środę Popielcową przeżywa, kiedy się nie sypie głów popiołem, tylko się maże tym popiołem zmieszanym z oliwą, maże się czoła. Więc wszyscy wychodzą z kościoła z takim wielkim znakiem krzyża na czole. I to też jest takie, w Stanach Zjednoczonych ludzie wychodzą w czasie lunchu do kościoła, żeby zostać posypani popiołem i wracają do pracy i wszyscy chodzą z takim... Tego dnia rzeczywiście widać katolików, bo są naznaczeni, właśnie widzą na tych ich czołach. Także to też jest taki szczególny znak.
To są ciekawe doświadczenia. Ja doświadczyłam tego, będąc w Zambii, że też byłam naznaczona krzyżem. <laughs> Natomiast doświadczyłam też Jeszcze jednej rzeczy, no mianowicie nie wiem, czy tak jest wszędzie, bo to i w Polsce mówimy, co inna wieś, to inna pieśń, tak? <laughs> Ale w Wielki Czwartek całą noc w tej parafii, gdzie akurat ja spędzałam Wielkanoc, gdzie byłam, całą noc ludzie byli przy Panu Jezusie, towarzyszyli Panu Jezusowi, który był w ciemnicy. Natomiast w Wielki Piątek była cisza. I raczej Wielki Piątek oczywiście była liturgia, potem po liturgii Pan Jezus umiera. Jest też płacz, który był taki przedstawiony trochę jako taki płacz, po czym nastała cisza.
Mhm.
Mnie to bardzo zdziwiło, może nie tyle w piątek w nocy, co bardziej w sobotę rano, jak poszłam do kościoła i jest Pan Jezus wystawiony przy Najświętszym Sakramencie, a nikt go nie ma. No, dla nas tutaj, dla mnie to było coś nienormalnego wręcz. Jak to?
Mhm.
U nas się tak strażacy czy bielanki, ministranci, każdy ma swoją godzinę. No tam zupełnie inaczej. Ale z drugiej strony ma to pewien sens.
Mhm.
Nie? Ta cisza po śmierci Pana Jezusa.
Ja może odnośnie, nie zupełnie odnośnie tego, ale takie dwa szybkie słowa, jeśli znów wrócilibyśmy do Jerozolimy, kiedy Pan Jezus umiera. Jest piątek. To jest czas, kiedy Żydzi nie pracują. Niemożliwe, żeby Józef z Arymatei kupił gdziekolwiek jakiekolwiek płótno jakiego kupca, bo tam to po prostu nie było możliwe. Również właśnie ze względu na Paschę, tak, bo oni już się szykowali do tej wieczerzy, ale kiedy Pan Jezus umiera na krzyżu, to w ogóle prawo rzymskie zabraniało grzebania takich osób, które zostały ukrzyżowane, tak? Natomiast jakby mamy prawo, które w Jerozolimie pozwalało na to, żeby również tych ukrzyżowanych grzebać i to grzebać jak najszybciej. Nie było możliwości umycia takich zwłok, one były zawijane w płótna jeszcze z krwią życia i szybko do grobu. Także ten piątek to była taka, powiedzielibyśmy dzisiaj, szybka akcja, tak? I nie było też prawdopodobnie możliwości opłakiwania takich umarłych. To tak odnośnie tego płaczu, tak? I później tej ciszy. Więc moglibyśmy sobie wyobrazić, że w ten właśnie piątek w Jerozolimie po pogrzebie Pana Jezusa, jakkolwiek to brzmi, Pan Jezus miał swój pogrzeb, to właśnie było tak, że został szybko schowany do grobu i cisza. Nie ma opłakiwania, nie ma niczego, jest cisza.
Chociaż straż postawili. Tak.
Chociaż straż postawili. Ale straż stawiano dlatego, aby potwierdzić śmierć tych, którzy umarli na krzyżu i aby nikt nie wykradł zwłok oczywiście.
Mhm. Mhm. No tutaj jest ta prośba Pana Jezusa, nawet jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną, która jest też przeżywana właśnie jako to nawiązanie do Wielkiego Czwartku i żeby jednak tego dnia właśnie najbardziej towarzyszyć Panu Jezusowi.
No właśnie. Mamy wiele świąt w Kościele katolickim. Dlaczego akurat Wielkanoc jest tym najważniejszym świętem, a nie Boże Narodzenie? No też rodzi się Bóg, czy zwiastowanie, no czy jakiekolwiek inne święto.
Bo w Wielkanoc wszystko się zaczyna, powiedziałabym. <laughs> Tak? Wydawałoby się, że wszystko się kończy. Jezus umiera i co teraz? A tymczasem trzeciego dnia Jezus zmartwychwstaje, wszystko się zaczyna i to jest dla nas nadzieja i my mamy nadzieję i zresztą tak mówimy w czasie pogrzebowych liturgii, że życie Twoich wiernych, Panie, zmienia się, ale się nie kończy, tak? No, jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to próżna jest nasza wiara, nie ma sensu, tak? Także chyba dlatego. <laughs>
Tak, no, w liturgii też w tych wszystkich możnych momentach, i gdy chodzi o zwiastowanie, i gdy chodzi o Boże Narodzenie, to wszędzie jest to ze względu właśnie na zmartwychwstanie. Tak? To jest przygotowanie, to ze względu na to potrzebne było wcielenie, ze względu na to jest zwiastowanie, ze względu na to są te wszystkie wydarzenia, bo nie ma dla nas niczego ważniejszego niż ta nowa, ta dobra nowina, że jesteśmy wolni, tak? Jesteśmy wyzwoleni. On jest Zbawicielem, to On przyszedł, to On odkupił, to On nas uczynił na nowo wolnymi. I stąd też ta radość Kościoła, żeby do tego się przygotować, a potem to też przeżywać. Zresztą w ogóle pierwsze liturgie, które powstały, właśnie to była właśnie liturgia Wielkiego, znaczy od Wielkiej Nocy, potem Wielki Post i na tej bazie dopiero powstał Adwent, także właśnie najpierw była Wielkanoc, tak? Do tego potem przygotowanie Wielki Post, a potem już jak skoro mamy taką strukturę, no to też zróbmy Adwent też bardziej ustrukturyzowany i stąd też się pojawia Adwent też tak bardziej uregulowany ze swoim, chociaż tutaj mamy formularze na każdy dzień, nie? Osobno. Tak, ta liturgia jest tak jakby każdego dnia bardzo indywidualnie zauważona. Tak mamy poniedziałek, wtorek. A tak to potem będziemy mieli już po Wielkiej Nocy, będziemy mieli niedziela i przez cały tydzień, jeśli nie ma żadnych świąt, no to odprawiamy według tej mszy świętej niedzielnej tego formularza.
Powiedziałabym jeszcze, że chyba w tym czasie Pan Jezus jest taki najbardziej ludzki, jakkolwiek to zabrzmi, najbliższy nam, tak? W Ogrodzie Oliwnym Pan Jezus też się boi, on cały drży ze strachu. To nie jest tak, że oczywiście Pan Jezus cieszył się przez całe swoje życie oglądaniem Boga, ale jakby nie przestawał w tym wszystkim być człowiekiem. Odczuwał strach, odczuwał ból. Ten lęk był naprawdę dla niego przerażający. Józef Flawiusz powie nam, że śmierć na krzyżu to najokrutniejsze, co może człowieka spotkać, tak? Także wydaje się, że to jest właśnie ten czas, kiedy trzeba wszystko do Jezusa zanosić, bo chyba wtedy może nam dać najwięcej.
To jest niesamowite, bo to niesamowicie zmienia perspektywę patrzenia. Teoretycznie nic nowego <laughs> dla mnie osobiście, a praktycznie jak łatwo i radośnie przeżywa się narodzenie. Potem jak sobie człowiek uświadomi, że zwiastowanie, czyli to poczęcie jest, no powinno być jeszcze bardziej tak, no bo bez tego nie ma narodzenia, a de facto to wszystko to jest nic, nie? Bo żyjemy tylko po to, żeby umrzeć, żeby zmartwychwstać, tak? Żeby no przejść tą samą drogę de facto.
<laughs> Prawda?
W porównaniu z wiecznością, do której jesteśmy zaproszeni, to co to jest, nie?
No właśnie. <laughs> Chciałabym Was jeszcze poprosić na zakończenie może o życzenia, czy o przesłanie dla rodzin Kolegium Świętej Rodziny i dla wszystkich oglądających ten program.
To niespodzianka.
Ja tylko prosto, prościuteńko życzę błogosławionej takiej owocnej Paschy, takiego radosnego przejścia przez to wszystko. Czasy są dla nas trudne, więc niech ta Wielkanoc nas odnowi. Ja martwię się tylko o to, żebyśmy znów nie zostali pozbawieni kościoła na ten czas, więc życzę nam, żeby te kościoły nie zostały zamknięte, żebyśmy mogli wtedy czuwać przy Jezusie po prostu, być z Nim.
Tak, każdy rok ma, no jest jakby podobny do siebie, ale teraz mamy tę szczególną sytuację, że możemy się nie znaleźć w kościele. Jeszcze mamy, powiedzmy, trochę lepszą sytuację, ale w zachodniej Europie mamy zapisy na mszę świętą i to się czasem czeka dłużej niż miesiąc, żeby się mógł na mszy świętej pojawić. Ale też to są święta, które mówią o tym, że Chrystus zwyciężył. I to zwyciężył coś, co wydawało się jest po prostu nieuniknione. Zwyciężył śmierć. A więc podarował nam nowe życie. Więc kiedy dzisiaj przeżywamy w obliczu pandemii tych ludzi, którzy umierają z powodu chorób, to też jest taka dodatkowa wiadomość. Okej, ale to nie jest koniec. Życie nasze się nie kończy, się tylko się zmienia.
Zmienia się, ale się nie kończy.
I to jest to, że wszystkim sobie życzymy, żeby ta zmiana naszego życia dokonywała się nieustannie, żebyśmy w każdym momencie naszego życia zmieniali się na lepszych ludzi, bardziej pogodnych, bardziej się troszczących o wzajemne relacje, żebyśmy, trochę mówiąc językiem księdza Twardowskiego, spieszyli się kochać ludzi, zwłaszcza teraz, bo mogą trochę odejść szybciej niż się spodziewamy, że to nie ze względu na wiek, tylko ze względu na właśnie nagłe zachorowanie. Żeby to były dla nas też takie święta, które nam uświadamiają, że miłość zwycięży wszystko i że ostatecznie, nawet jeśli straciliśmy naszych najbliższych, odnajdziemy ich czekających na nas w niebie.
Dziękuję serdecznie. Ksiądz Jarosław Szymczak, Marta Kowalska, Judyta Machnicka-Wdowa.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.